Cześć, witamy w takim bardzo krótkim specjalu od Dobrego Horroru. Chcieliśmy tutaj razem z Adamem z Dobrego Horroru. Cześć Adam.
Tak, ze mną w imieniu cześć mówię całej reszty, jak to ja.
To to jest taki mój pomysł autorski. Jutro rusza zbiórka na z, wspieram to, zbiórka y, Rzeźzina.
Tak,
I zbierają na co, Adam?
tak, no na drugi, no tom chyba można powiedzieć.
Tak.
Pierwszy Rzeźzin, no to była rewelacja i teraz będziemy mieli możliwość zapoznać się tak, że będzie zbiórka.
Ciąg dalszy.
Oczywiście my wierzymy, że musi się udać, bo inaczej po wszyscy idzie pan rzeźnik.
Tak. No szczególnie po nas, jak nie zareklamujemy, podobno. Nie wiem. E,
Tak, tak, <laughs> więc stąd dzisiaj nasze e, informacje o tym, że od jutra możecie na ten szlachetny, że tak powiem, w cudzysłowie, cel zbierać, dokładać.
tak i e, my tutaj od siebie, no mówię, to był pomysł spontaniczny, taki mówię, na chwilę, żeby od siebie coś, chociaż tyle.
My na pewno to zrobimy.
Jutro wszelkie linki, jak się pojawią, będziemy linkować na, przede wszystkim na naszym profilu na Facebooku Dobrego Horroru. Tutaj ja też od siebie zalinkuję Łukasz Świniarski. No i to chyba tyle. No, to jest antologia horrorowa, każdy znajdzie coś dla siebie. Stricte, stricte dla fanów gore trochę, dla każdego chyba coś dobrego, różne historie, różni twórcy.
Tak.
Będziemy linkować tu w opisie też do więcej informacji. Nie chcemy też zdradzać za bardzo. Chcemy też, chcemy taki trochę niepewności dodać, żeby, żeby, no mówię, to jest tylko taka zajawka w sumie. Jak coś więcej, to będziemy dawać też znać, jak, jak coś w temacie.
Tak, ja tylko powiem, że już, że już czytałem y, parę wywiadów z pomysłodawcami Rzeźzina pierwszego i drugiego i zapowiedź wiedźmą więcej niż optymistycznie. Będzie mocniej, bardziej, krwawo, wszystkiego więcej tego, co było dobrego i złego <laughs> w Rzeźzinie pierwszym.
Dobra, to my, my już się żegnamy z wami i zapraszamy do zbiórki, która, jak przypominam, kiedy, Adam, się rozpoczyna? Jutro.
No jutro.
No i mam nadzieję, że jeśli nawet nie, nie możecie z różnych powodów jej wesprzeć, to dacie znać w swoich mediach społecznych. Tak, podacie dalej, dacie znać znajomym, przyjaciołom, rodzinie, innym fanom horrorowym, na grupach.
Podacie dalej.
My ze swojej strony będziemy się starać zreklamować ją dalej. Tak, z tej strony był Łukasz z Dobrego Horroru.
Bo warto. I Adam z Dobrego Horroru.
Cześć!
Cześć.